Cześć, Jacek Staniszewski. Pokażę Wam teraz nasze działania inne w kontekście właśnie miasta. To jest dla nas bardzo ważna inicjatywa Słup, na którym pokazujemy swoje prace już od kilku lat. Ten słup powstał dzięki współpracy z Urzędem Miasta Sopotu. Dostaliśmy od miasta słup, który możemy moderować wizualnie, jest w samym centrum Sopotu. Widać tutaj kilka edycji tego słupa. Za chwilę pokażę wszystkie edycje. To jest pierwsza edycja naszego pokazu. Temat Wojna jest zła. Mimo że u nas nie toczą się działania wojenne, wydawało nam się, że temat dotyczy nie tylko rejonów, gdzie toczą się wojny, ale także nas. Opowiadamy się za pokojem, więc prace pokazane na tym słupie miały wyrazić naszą opinię na temat wojny. Ten pokaz, który owija się wokół słupa, jest tutaj rozwinięty jako całość. Pokażę też, jak doszło do montażu tego słupa. Generalnie słup był bardzo taki jak każdy inny. Specjalnie do tej edycji pomalowany został daszek słupa w barwy ochronne. W ten sposób był prezentowany w Sopocie. Tu jest Lary Okejugbu, który jest dyrektorem Nadbałtyckiego Centrum Kultury, który odwiedził nasz słup, identyfikując się z przesłaniem, które jest przez nas ujawnione na tym słupie. Za każdym razem musimy ten słup jakoś przystosować, przemalować, powiesić swoje własne prace, więc tutaj możemy obejrzeć cały fakt montażu naszych prac, jak to się odbywa. Oczywiście ja biorę za każdym razem udział bezpośredni, bo uważam, że nie tylko kwestia jest dania tematu studentom, ale też uczestnictwa w nim bezpośrednio. Także jedna z tych prac na tym słupie także jest moja. Tu Jacek Wielebski właśnie rozpoczyna malowanie daszku. Jeden z bardziej zdolnych studentów, który wyszedł z naszej pracowni i w tej chwili autonomiczny, niezależny artysta. Za każdym razem do pomocy byli moi przyjaciele, nie tylko studenci, ale też osoby, które znam i identyfikują się z naszą pracą. Oczywiście ten słup jest w pełni legalny za przyzwoleniem miasta, więc nie mamy żadnych problemów z prezentacją i ekspozycją i także całą manipulacją umieszczenia go.
Następna edycja słupa była pod auspicjami tematu Jestem człowiekiem, I am a man. Wypowiadaliśmy się w imieniu praw ludzkich różnych osób. To była edycja zimowa. To nie ma znaczenia pogoda, bo my za każdym razem działamy po prostu kolektywnie i wieszamy pracę bez względu na pogodę. Także tutaj jest też z nami pani wtedy wiceprezydent, pani Joanna Gula, przyszła na otwarcie tego słupa. Bardzo dziękujemy za obecność. Także też to jest dla nas ważne, że w jakimś sensie działamy wspólnie, nie tylko jako Wydział Grafiki, ale też jako mieszkańcy czy miasto. To następna edycja słupa. Za każdym razem musimy zdjąć poprzednią pracę, by móc powiesić nową. Robiliśmy pracę na rzecz Polski, naszego kraju, więc w jakimś sensie to też jest nasza wypowiedź, jak widzimy, co dla nas jest ważne, co akcentujemy. Także tutaj ta edycja to była już edycją wiosenno-letnią. Tu jest Edyta Majewska, doktor Edyta Majewska, która współtworzy pracownię propagandy, jest asystentką moją, bierze czynny udział w pracach wieszania słupa, jak też i każdych innych. To już kolejna edycja słupa, gdzie też wypowiadaliśmy się na temat problemów Polski, jak i też namawialiśmy ludzi do tego, żeby oddawali krew. To był temat, który robiliśmy w pracowni Moja krew ratuje życie. Tak wyglądał w całości ten wydruk, jakby go rozwinąć. W zasadzie robimy to od 8 lat, czasem częściej, czasem co kilka miesięcy zmieniamy go. To jest edycja słupa, która poruszała stulecie przyznania praw wyborczych kobietom w Polsce. Pokazujemy tu 3 prace na tym słupie. To jest bardzo ważna edycja słupa z tematem Podziel się sobą. Mówimy tutaj o oddawaniu organów swoich, ratując życie innym ludziom. Też cieszyła nas obecność pani wiceprezydent. Tutaj też przyszli studenci. Temat dla nas ważny. W zasadzie zrobiliśmy to dla jednej ze studentek, która była w sytuacji, gdzie właśnie dramatycznie trzeba było oddać organy innej osobie, żeby uratować jej życie. Tu pokazaliśmy na tym słupie w zasadzie wszystkie prace, które zostały wykonane. Wiadomo, zawsze jest odbiór mieszkańców sympatyczny. Tu widać montaż tego słupa.
To bardzo ważna edycja Słupa, bo ona była związana z wyborami. Wyrażaliśmy swoją opinię na temat wyborów. Mieliśmy też myśli krytyczne, więc ten słup nawet, powiedziałbym, budził pewne kontrowersje osób, które nie zgadzały się z taką informacją, ale uważam, że powinniśmy tworzyć naszą rzeczywistość swoimi oczami. To kolejna edycja mówiąca o stop przemocy seksualnej. Wykonaliśmy bardzo wiele prac, wybraliśmy kilka. Mówią o tak zwanym złym dotyku, coś, co jest w tej chwili w obiegu społecznym bardzo ważne i komentowane. My pokazywaliśmy to parę lat temu. Jednocześnie chcemy, by nasze prace tylko nie pokazywały idei, ale też były pięknie zakomponowane. W zasadzie te prace można pokazywać zarówno w galeriach, jak i na ulicy. Nie mają tylko takiego przesłania, żeby być przez chwilę, mogą być pokazywane i w zasadzie te tematy, które przerabiamy, są tematami w dalszym ciągu aktualnymi. Zrobiliśmy też dwie edycje świąteczne naszych prac. Też nam chodziło o to, żeby ta informacja nie była jakoś tak napięta, tylko też wprowadziliśmy pewne obszary ilustracji, które były czystą zabawą i radością, ale oczywiście też nie omijając tematów ważnych. Na tym słupie też znalazły się informacje, które odnosiły się do osób bezdomnych w czasie świąt. Taka była aura wtedy, ten słup wisiał śnieżycę i na pewno sprawiło nam to przyjemność, że możemy prezentować zimą naszą pracę. To jest inna zimowa nasza edycja słupa pod tematem Święta bez przemocy. To są prace, które dotykają nas, jak i też spraw, które dzieją się poza granicami naszego kraju. Zawsze jesteśmy wrażliwi na krzywdę, która się dzieje i którą trzeba opisywać, by nie milczeć. Także tutaj widzimy prace wykonane pod tytułem Święta bez przemocy. To jest edycja słupa pod tematem Homo Polonicus. Tym razem zdecydowaliśmy się na pokazanie tylko jednej pracy. Jest to praca Maćka Ingielewicza, świetnego rysownika. Ona definiuje stan naszego społeczeństwa. W zasadzie założeniem tego tematu było, żeby oddać naszą obecną pozycję Polaka poprzez motyw ewolucji Darwina. To jest inna edycja, gdzie też wybraliśmy trzy prace. To też było w okresie świąt. Robiliśmy w naszej pracowni temat W moim mieście nie ma miejsca na rasizm, na antysemityzm i nacjonalizm. Pokazujemy stan obecny Polski.
To nasza jedna z ostatnich edycji przed wyborami prezydenta. Jednocześnie zdecydowaliśmy się na pokaz w formie gazety, gdzie staraliśmy się wyborcom dać pewną wskazówkę, żeby tak jak jest napisane, głosuj z głową, żeby idąc do urny wyborczej zastanowili się, czego oczekują od prezydenta. I na tym słupie w zasadzie są wszystkie informacje przez nas podane. Są to informacje, które były w obiegu internetowym. Tu nie ma żadnej manipulacji. Wszystko, co chcieliśmy pokazać i powiedzieć ludziom, na tym słupie się znalazło. Wybór został dokonany. Szkoda, że inny niż oczekiwaliśmy, ale można powiedzieć, ufamy, że przy następnych wyborach wyborcy zagłosują z głową. Także kończąc jakby ten odcinek o słupach, nasza pracownia bardzo często reaguje w sytuacjach bardzo wrażliwych, w sytuacjach, które wymagają naszego komentarza. To nie było na słupie, ale tu widać nasze prace, które wykonaliśmy na rzecz strajku kobiet. I uważamy, że tę pracę należy kontynuować, bo nasz głos jest głosem też innych. Dlatego cieszymy się, że ten słup jest do naszej dyspozycji i możemy na nim pokazywać swoje prace i zabierać ważny głos.